Dzień dobry moi drodzy, pokazuję Wam na samym początku paczuszkę, którą dostałam em, od marki BasicLab. To jest paczka P R-owa, dostałam ją kilka dni temu i chcę to już e, wszystko ogarnąć, ale chcę Wam pokazać, e, bo e, zaczyna się już okres e, taki, w którym śmiało możemy mm, zaczynać używać kosmetyków z, e, z BasicLab, z retinoidami. I powiem Wam, że muszę ją pokazać Wam, dlatego że nigdy nie otrzymałam jeszcze w paczce ubrania. Gdzieś tu miałam taką kartkę, gdzie ona jest. O, jedną ręką to tak trochę kiepsko. Ale słuchajcie, o właśnie, na stronę BasicLab wleciała nowa seria właśnie z, reto-, z retinoidami. I ja otrzymałam to, co tutaj akurat jest. E, rewolucyjny produkt do ciała wypełniony skutecznymi składnikami aktywnymi, e, korygujący balsam do ciała, ten właśnie, który ja tutaj mam. Jestem go ciekawa, nie miałam nigdy takiej rzeczy, więc tym bardziej, kurczę, e, dla mnie coś takiego naprawdę totalnie nowego i em, bardzo, bardzo ciekawego. I jeszcze takie korygujące serum z retinalem zero przecinek zero siedem procent. O. Redukcja i stymulacja. Maksymilian Socha tam walczy z Monster Truckami. Nagrywam tak te vlogi jeden po drugim, bo chcę Wam też to pokazać już i zacząć tego używać. I słuchajcie, tu jeszcze coś jest, jakaś Basic Lover. Taka naklejka. Ja jestem Basic Lover, uwielbiam BasicLab, uwielbiam. Podlinkuję Wam, to znaczy nie, nie podlinkuję, tylko napiszę w opisie, jeżeli jeszcze działa mój kod rabatowy, bo kiedyś miałam z nimi współpracę faktycznie, chyba, nie wiem, z półtora roku temu, no dawno, taką normalną, płatną i wtedy y, otrzymałam kod dla Was, z którego również sama korzystałam już wielokrotnie, KSOCHA, bodajże tylko KSOCHA, bez żadnych cyferek, i on obniżał o dwadzieścia albo dwadzieścia pięć procent, już teraz kurczę nie pamiętam, em, koszyk z rzeczami nieprzecenionymi, więc bardzo fajnie, o, bardzo fajnie się opłaca, to Wam też napiszę. I dostałam taką bluzeczkę na rękaw, taki krótki, taki krótki, ale trochę dłuższy, szeroki i takie luźne portki. <laughs> To jest jakby piżamka albo taki strój do domowego spa. Wiecie, bo to wygląda jak taki komplecik, kombinezonik do pracy. Taki, wiecie, jak to się nazywa?
No, no wiecie, o co chodzi. Taki kostium do pracy. Yy, właśnie w takich, takiej dziedzinie jakiejś medycyny estetycznej, czy mm, w spa. I coś mi się tak kojarzy właśnie i kolor, i, i krój. Luźny, swobodny, bawełniany, bardzo fajny, także po domu na pewno super, super, ym, super yy, fajna rzecz. A tego to jestem ciekawa, tak jak mówię, bardzo. Ym, w ogóle fajna paczka. Nigdy nie dostałam, słuchajcie, ubrań. Także <laughs> śmieszne, fajne. Bardzo, bardzo dziękuję BasicLab za tą paczkę. Ja zawsze oznaczam na Instagramie taką paczkę P R-ową. No ale chcę Wam pokazać i przypomnieć, że już, już można śmiało, gdzie tego słońca jest mniej, właśnie używać retinoidów i fajna seria wleciała na stronę BasicLab, także zachęcam do zapoznania się. Wiem, że Was zaraziłam. Nie jedno z Was BasicLab, czy to serum, czy to jakimiś balsamami do mycia buźki, w sensie żelami, balsamami do ciała, które pokazywałam, więc po prostu postanowiłam Wam przypomnieć i pokazać, że coś jest nowego i tyle. I do Was się odzywam później. Pokażę Wam, jakie piękne buty mi przyszły w super, super promce i myślę, że jak Wam to wstawię na kanał, to jeszcze ta promka będzie, bo ona jest chyba do trzynastego września, więc spokojnie na luzie jeszcze będzie. Także Wam zaraz pokazuję. Wróciłam właśnie z Pepco, z takich zakupów też spożywczych, byliśmy też w Biedronce, bo u nas ten kompleks to jest, wiecie, Biedronka, Pepco, Tedi, Action, Rossmann, Kiki, nie Kiki, wszystko. Bardzo dużo fajnych sklepów, więc pokażę Wam, co kupiłam może w tym Pepco. Kupiłam Maxowi trzy pary spodni, trzy pary, trzy sztuki spodni. E, takie boj-, bojówkowe, rude, dniowe wręcz. E, za dwadzieścia pięć złotych. Na sto szesnaście już. Bardzo, bardzo e, fajne, cienkawe takie. E, te, te są ocieplane. Warm Inside za dwadzieścia złotych, również na sto szesnaście. I one mają taki właśnie delikatny meszek, ale to nie jest tak, ale to nie jest już takie super, hiper grube.
Pająki?
I tak jest z tego Zombie Dash, chyba to było tak. Ale kochanie, na dywan idź. Mm. Trochę takie bagi z fajną dupcią.
No.
Fajne? Z taką fajną dupcią. Trzy, tak jak mówię, spodnie. Trzy sztuczki. Max sobie wziął taki długopis, który kosztował nie wiem w ogóle ile. Słuchajcie, no nie mam pojęcia. Musiałabym sprawdzić na Paragonie. Ile ten długopis? Maksiu?
Yy, cichutko. pięć złotych. pięć złotych. Yy, wzięłam przy kasie takie oto, yy, woreczki próżniowe. Fajne one są, słuchajcie, sześć złotych. I tutaj mamy mm, set, nie, nie jest napisane ilu sztuk, ale są tu takie właśnie, yy, nie wiem, ki-, no kilka dobrych sztuk tu jest. Takie mniejsze, jak wiecie, jak na przykład pozostaną jakieś cukierki, jakieś draże, yy, i takie większe tak samo. Takie nawet właśnie na słodycze, jak coś zostanie, nie macie już opakowania, to żeby schować. Fajna opcja, powiem Wam, fajna. Mm. Przy kasie wzięłam również coś takiego. Em, Bertie Bott's Beans z, z motywem Harry'ego Pottera. Wiecie, co to jest? Fasolki, e, wszystkich smaków. O, cukierki Jelly Belly, Harry Potter. Mm, i tutaj mamy, zobaczcie, banany, black pepper, bla, e, blueberry, burger. Mamy, ym, sausage, e, grass, gdzieś chyba trawa była, green apple grass. O, zobaczcie. E, fajne. Na pewno sobie z Maksiem zrobimy w weekend, e, seans Harry'ego Pottera oraz... Zaraz się to otworzę, poczekaj.
Nie, ja sam.
Poczekaj, mama otworzy.
Ale to nie.
Będziemy robić sobie Harry'ego Pottera sezon, seans. Sezon. I co będziemy jeść?
Nie wiem.
Fasolki wszystkich smaków. I tu mam, e, drugie. I tutaj również chyba jest, nie wiem, czy ich jest mniej, czy nie, ale też są na przykład dwie takie same. Jedna może być w smaku kiełbasy, a druga, nie wiem, truskawki tego typu. E, świece, to później Wam pokażę, do czego ją kupiłam. E, za dziesięć złotych. I, za, i jeszcze jedną świecę za, e, osiem złotych, mniejszą. Tak, powinna kosztować, <laughs> biorąc pod uwagę wielkość, jeszcze mniej nawet. I coś, po co zajrzałam głównie, to jest, pokaż się, donica do sypialni. I ja nie wiem, czy ona taka powinna być. Chyba tak, bo cała jest taka popękana w tych pajęczynkach. E, dajcie znaka. W każdym razie tak może być. Nie przeszkadza mi to, że ona ma taką fakturę. Jest taka właśnie bąbelkowa. I kosztowała dwadzieścia pięć złotych. I będę przesadzać dzisiaj kwiatuszka. To też Wam, e, pewnie pokażę w tym vlogu lub w kolejnym. Ale naprawdę ładnie się prezentuje. Tu Maksio oczywiście Halloween, czyli, em, pajączynka sztuczna. Tu widzieliście, to wtedy, e, słomki z szkieletowymi nakładkami za piątaka. I coś, czego Maksio nie może otworzyć. No nie oceniajcie. Każde dziecko lubi inne <laughs> zabawy.
Ale to um, Halloween, prawda, Maksiczku? Boisz się takich rzeczy?
Nie.
To są śmieszne rzeczy, prawda? Na Halloween. Tak jak na święta są ozdoby różne, tak na Halloween są, są takie straszne ozdoby, ale nie są straszne dla nas.
Podaj mi otworzyć.
Także otwieram, leciuteńkie jak piórko. dwanaście pięćdziesiąt posłużą nas do halloweenowych ozdób. Także taki holik. Może spożywczych rzeczy to Wam nie będę pokazywać, chociaż mam tego sporo. Już mi się nie chce, niedawno był food haul. Także sobie daruję i przychodzę do Was później. Pokazywałam Wam, yy, że będę przesadzać bananowca, że kupiłam nową donicę. Maksiu, przynieś tę kawę, tego kwiatka.
Jest kawa.
Tam. To się nazywa kawa. I będę właśnie go rozsadzać. Zobaczcie, jak on urósł. A w ogóle na trawę to moją nie patrzcie. Ale miesiąc była niekoszona, <laughs> ponieważ trzeci tydzień nasza kosiarka jest w naprawie. Jest jakiś ogromny problem z durnowatymi, prostymi częściami. Nic skomplikowanego się w niej nie popsuło. Jakieś łożysko, to co zawsze. <laughs> I po prostu no masakra jakaś, więc będę to przesadzać i będę sobie rozsadzać z tym zimiokulkasem, którego kiedyś oddałam do A... Zimiokulkas? Zimiokulkas, którego kiedyś oddałam do Agi, bo myślałam, że Max ma właśnie uczulenie na ziemię, na tą, wiecie, taką pleśniejącą ziemię, jak już się nieraz potrafi zrobić, taka dziadowska. Więc będę wszystko przesadzać. Mam mało ziemi, nie wiem, co zrobię, bo z tego bananowca muszę wyjąć całą, ponieważ ona ma jakieś robale, muszki i białe robale, mówiłam wam. Więc um, już tam widać. Więc muszę się tego pozbyć jakoś, nie wiem, muszę go uratować. O, Maksiu, to co, bierzemy się za tą, za to przesadzanie i pokażemy wam e, już efekt finalny. Jak nie starczy mi ziemi, to będę musiała poprosić Jacka, że jak będzie wracał z pracy, to po prostu, żeby mi dokupił. Mm, I wtedy zobaczymy. Także to się przedłużyć może. Maksiu idzie na huśtawkę. Uważaj, Maksiu, w tych chaszczach, Boże, nigdy nie miałam takiej trawy na podwórzu. Nigdy. Tragedia. O, czeka w nas dużo pracy, jak będzie kosiara. Chyba jutro ma być. Co? Bujasz się?
Widzowie muszą to zobaczyć.
Widzowie muszą to zobaczyć.
Pędziłem.
Widzowie nie mogą tego zobaczyć, bo jak im pokażę tą trawę, to się aż rozśmieszą, wiesz? Co ty, Maksiu? <laughs> Dobra, biorę się za to przesadzanie. Nie wzięłam rękawiczek. Kwiaty przesadzone. Narobiłam sobie tutaj bałaganu, powiem wam, niezłego. Pokażę wam pewnie później w domu, jak się prezentują. Porozsadzane, a tego odnoszę do Agi. A tam <laughs> nie będę na to więcej patrzeć. Nie będę was zmuszać, ha, ha, ha. Nie no.
To nie jest żaden koniec świata, przyjdzie kosiarka, to się skosi. Nie będziemy już przeżywać. Bardzo ładnie ta kawa rośnie. W ogóle te doniczki czarne, które niby mają dziury, ale są jakoś tak przyklejone do tych spodków. W nich fajnie rosną kwiaty. Na dno dałam keramzyt, ale mimo wszystko jak podlewam, to jakoś nie są przelane i tak dalej. Tak da się, wiecie... Oj, Maksiu, bo w kwiatki walniesz. Da się jakoś tak kontrolować to, więc zobaczymy. Tutaj rozsadziłam kawałek tego bananowca. Zobaczymy, co z niego będzie. Pohoduję go trochę, później go komuś wydam. Natomiast na razie trochę je tak strzepnę. Tutaj mam nadzieję, że się pozbyłam tych, chociaż w jakimś stopniu tych robali. Wiadomo, że w ziemi takie robale chyba lubią żyć i w ogóle nie. Nie znam się za mocno, ale tak mi się zdaje. O Jezu, ten gra w piłkę. Dobra, odezwę się do Was w domu, jak już wszystkie poustawiam, że tak powiem. Moi kochani, jesteśmy w sypialni i chcę Wam pokazać za mną kwiatuszka. Naprawdę bardzo ładnie się tutaj wgrał, ponieważ jest tu tak jasno, jest przytulnie i tak czyściutko. Natomiast taki akcent zielony, delikatny naprawdę był tutaj potrzebny. Na klatce schodowej już jest ten ziemiokulka, zimiokulka, nie wiem jak ona się nazywa. Nie patrzcie na moje ręce, bo są trochę brudne w tej ziemi, bo widzieliście, że sadziłam bez y, rękawic. Także naprawdę ślicznie się prezentuje. Zaraz Was odwrócę może. W ogóle super jest ta doniczka. Yes! Super jest ta doniczka za dwadzieścia pięć złotych. Naprawdę super. Nawet nie wiem, czy nie zabiorę tutaj tej świecy stąd. O, tak jakoś, nie wiem. To tutaj. <laughs> Jakoś tak. No, nawet chyba lepiej. To jest taki dosyć różniący się odcień beżu, a tam jednak najbardziej pasuje to. A, i kupiłam em, dwa, znaczy tu był taki biały, kupiłam w takim odcieniu beżu dwa dywaniki, takie tak jakby skóry niedźwiedzia, wiecie o co chodzi, takie futerkowe. Em, sztuczna skóra, przyniosłam lampion, bo pokażę Wam w kolejnym vlogu, co, co nowego mam na dole. Przepięknego. E, więc ten wylądował tutaj, wyczyściłam sobie go, ale widzę, że jeszcze muszę przetrzeć, bo ostatnio paliłam na dole w nim e, świecę właśnie z Janki, tą dużą w szkle i się zrobił trochę, troszeczkę taki zakopcony, ale to nic. Także e, o, pokażę Wam tutaj na klatce schodowej, ten super tu wygląda. Wzięłam od Agi tego, tego kwiatka, którego Wam pokazywałam przed chwilą, no i dosłownie podzieliłam go praktycznie na pół. I zobaczcie, jaki jest duży. I ona ma dużego teraz i ja tak samo. I świeża ziemia, więc niech sobie rośnie. Fajnie to wygląda w zasadzie. Na pewno wystarczająco. O.
Widzowie, musicie też zobaczyć tutaj co
O nie.
What? Tylko nie to, widzowie. Proszę mi to stąd zabrać, tę straszną dekorację. I na koniec chcę Wam pokazać moje buty. E, już dosyć tych kwiatków e, i smutów. E, pokażę Wam buty, które kupiłam sobie ostatnio z marki Eva Longoria. Kupiłam je na, e, na stronce eobuwie e, i tam teraz trwa, z tego co jeszcze e, chyba, nie no, chyba do trzynastego. Musicie sobie poszukać. Jak piszecie buty Eva Longoria, ja Wam zresztą je podlinkuję, to tam Wam e, wyskoczy nad, pod ceną jakby, czy nad ceną informacja, że jest rabat sześćdziesiąt procent, na hasło rabat sześćdziesiąt procent od ceny tej pierwotnej, czyli powiedzmy one kosztowały czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, e, mimo że były przecenione na dwieście tam pięćdziesiąt dziewięć, no to on, ta minus e, ileś tam było od tej czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. E, a że na, ja subskrybuję, że tak powiem, newsletter i w ogóle eobuwie, to przysłali mi dosłownie za chwilę wiadomość, jak kupiłam już te buty za dwieście złotych, że dla subskrybentów jest ukryty rabat, rabat siedemdziesiąt. Taka, takie hasło, rabat siedemdziesiąt. I e, wzięłam jeszcze raz je do koszyka i one wyszły za sto pięćdziesiąt złotych wtedy, więc tamte po prostu nie mogłam już ich anulować, e, po prostu ich nie odebrałam. E, a mm, odebrałam tylko tą paczkę z butami za sto pięćdziesiąt i naprawdę są przepiękne. Są przepiękne i na pewno sobie myślicie, moi drodzy, moje drogie głównie, że są bardzo ciężkie, bo są takie masywne, ale są tak lekkie, nic bardziej mylnego. One są po prostu przelekkie. To jest piórko, to są takie, to jest waga kapci, albo nawet nie, nawet czasami kapcie domowe takie na jakiejś gumowej podeszwie są cięższe, naprawdę są bardzo lekkie. Pięknie <laughs> zaciągnę się, pachną skórą. Są przewygodne, są oczywiście wykonane ze skóry naturalnej, licowej, nie wiem, czy wspominałam. I tak patrzę, że pasują mi do, i do jednej torebki, i do drugiej tak naprawdę. Ten beż to beż, więc zobaczcie, nawet do tej chyba bardziej z, z, z naszego sklepu. <clears throat> Ona też jest ze skóry, ładnie te skóry się, zresztą wszystkie jakby elementy do siebie pasują, bo beż to beż i jakby mieszanie troszeczkę odcieni jest dozwolone. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Nie da się znaleźć wszystkiego w jednym odcieniu beżu, więc zupełnie mi to nie przeszkadza. Tak jak mówię, zaglądajcie na eobuwie, to nie jest oczywiście żadna współpraca niestety. Natomiast mogę polecić te, te akurat buty, bo są naprawdę i wygodne, i rozmiarówka według mnie jest taka Może nie wiem, czy standardowa, ale taka według opisu w tabeli. O, że tak powiem, zerkajcie na tabelę, bo nie wszystkie buty, że na przykład czterdzieści jeden to jest w każdym modelu z marki Ewy Longorii taki sam rozmiar. Nie. I wystarczy zobaczyć, zobaczyć sobie właśnie na tabelę rozmiaru, żeby się przekonać. Się z Wami żegnam tutaj tymi butami. Jestem dzisiaj taka zmulona, bo nadchodzi ten dzień, na który my zawsze kobiety czekamy. I słuchajcie, jutro chcę po prostu jak najwięcej zrobić, jak najlepiej wykorzystać ten czas, <laughs> kiedy nie cierpię jeszcze. I jutro zaplanowałam sobie pyszny obiad, więc pewnie zacznę nagrywać Wam vloga, albo po prostu pokażę Wam, co będę robić. To jest obiad iście jesienny, także na pewno bądźcie w kolejnym vlogu, to zobaczycie, o czym mówię. Ale jest to obiad naprawdę, kurczę, mega jesienny, dobry. E, zwykły, prosty, nie myślcie sobie o jakichś tam nie wiadomo jakichś e, farmazonach, e, ceregielach, nie wiadomo jakich właśnie cudach wiankach, ale naprawdę mega, mega dawno nie jadłam, chyba ze dwa lata albo ze trzy lata. E, także cieszę się bardzo, <laughs> czekam na to. E, a teraz z Wami się żegnam. Maksiu, pożegnasz się?
Baba.
A powiedz wszystkim, jak Ci się śpi w nowym pokoju?
Fajnie.
Fajnie? Jak?
Fajnie, a co?
No tak po prostu, pewnie są ciekawi, jak Ci się śpi. Czy się wysypiasz? Maksiu, wysypiasz się?
Tak.
Dobra, on się bawi, niech się bawi. Nie będziemy przeszkadzać. Do usłyszenia w kolejnym vlogu, do zobaczenia. Trzymajcie się. Łapka w górę, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zachęcam serdecznie. I e, zapraszam na kolejnego vloga. Pa.